Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, korzystając z okazji, że jest dzisiaj za oknem piękny, słoneczny dzień, postanowiłam szybciutko nagrać Wam rośliny miesiąca, ponieważ no niestety, ale o tej porze roku nie mam już tyle słońca, tyle światła, co latem bądź też wiosną. Już te promienie tutaj niestety nie docierają, więc będę musiała wyłapywać takie bardziej słoneczne dni, żeby te filmy były takie w miarę, <laughs> żebyście wszystko mogli dobrze zobaczyć. Więc nie przedłużając, żeby mi się tam to światło zbytnio nie zmieniło, zapraszam Was dzisiaj na film z roślinkami miesiąca w roli głównej. Mam tutaj takich pięciu przedstawicieli plus rakietę. <laughs> Wybaczcie mi, że ona tutaj zawsze stoi, ale no ja mam w domu fanów klocków Lego. One są wszędzie, te klocki. Powiem Wam, że kilka razy tą rakietę próbowałam przestawić i ona mi się dosłownie dwa razy prawie rozsypała w rękach, więc ja jej wolę po prostu nie ruszać. No dobrze, więc przejdźmy może do pierwszej roślinki. Jest to, kochani, Hoya bella. Hoya bella, którą zakupiłam u Mateusza z Roślinnej Dżungli. Słuchajcie, ona przyszła jako taka niezbyt duża sadzonka. Ja ją cięłam, ale bałam się ją tak dość mocno pociąć, ponieważ chciałam się z nią po prostu podzielić z Kasią. Kasiu, pozdrawiam serdecznie, ale bałam się ją ciąć, bo nie wiedziałam, jak ona będzie rosła, jak ona sobie będzie radziła. I powiem Wam szczerze, że pocięłam ją już dwa razy, a ona rośnie jak szalona. Naprawdę, także tutaj będzie jeszcze co ciąć, ale będę to już robić na wiosnę, nie chcę tego robić teraz, ponieważ no, widzę po niektórych roślinach, że no jednak różnica temperatur, brak światła, one to odczuwają, więc nic teraz nie robię, nic nie kombinuję. Pozostawiam tą hoję w takiej formie, w jakiej ona jest. Jest prześliczna, jest w mchu, ale docelowo ona trafi do seramisu. Na razie jej nie ruszałam, dość szybko mi przesycha. I powiem Wam szczerze, że jeszcze jedna niespodzianka. Ja ją wtedy tak delikatnie cięłam, ponieważ ona miała bardzo dużo pąków, ale niestety te pąki kwiatowe odrzuciła. I tutaj zawiązał się taki jeden spory taki koszyczek kwiatów, bo wiecie, że hoje to tak fajnie kwitną, obsypane są takimi gromadkami drobnych kwiatuszków. I tutaj też mi niestety zgubiło, ale zostały chociaż dwa, więc spójrzcie po prostu, jak ona pięknie wygląda, jakie te kwiatuszki są po prostu, jakby były sztuczne, jakby były tutaj przyklejone do niej.
Z tych dwóch kwiatuszków nie ma żadnego zapachu, <laughs> więc nie wiem, jaki będzie docelowo, ale powiem Wam, że gdyby udało się i ona zakwitła mi we wszystkich miejscach, w których miała te zalążki kwiatów, no to wyglądałaby przefantastycznie. No ale niestety otwierałam okno, na nią dosyć wiało, zmieniałam jej miejsce. Aj, no i tak się stało, jak się stało, ale powiem Wam, że polecam Wam tą roślinkę, bo jest bardzo wdzięczna. Jak dostanie więcej światła, będzie się jeszcze ładniej wybarwiała. O, spójrzcie, tutaj są takie mocniej, bardziej wybarwione listeczki. No ale teraz już ma zmienione miejsce, ma troszeczkę więcej spokoju, więc myślę, że jakoś to wszystko tutaj się poukłada i ona naprawdę zaklimatyzuje się i w przyszłym roku to kwitnienie będzie już takie, wiecie, no naprawdę ja żałuję, że nie nakręciłam tych wszystkich zalążków, no ale co z tego, jeżeli to wszystko odpadło, ale no będę się starać, bo kwiatuszki są przeurocze, przecudowne i polecam Wam bardzo tą roślinkę, bo nie sprawia żadnych problemów, rośnie jak dzika. <laughs> Dobrze, to tyle na temat hoi. No dobra, to tutaj stoi sobie taka oto druga roślinka. Jest to skrzydłokwiat. Powiem Wam, że tutaj w sumie mam trzy rośliny od Mateusza. Tak sobie teraz patrzę. Jedna tutaj będzie z importu. Dobra, jest to maluszek. Nie wiem, czy kojarzycie jeszcze film z maluszkami. Jest to skrzydłokwiat Sensation variegata. No i powiem Wam szczerze, może on nie jest jakimś gigantem, ponieważ ja go dość późno przesadziłam. No tak to było kiepsko z czasem. Gdybym to zrobiła wcześniej, byłby o wiele, o wiele większy. On jest, powiem Wam, w mchu w tym momencie, ale już docelowo będę próbowała go tutaj wyciągać z tego kubeczka, bo widzę, że tutaj już tych korzeni jest sporo, a z tego co kojarzę, kiedyś gdzieś tam wyczytałam, że skrzydłokwiaty jako jedne z niewielu, o matko, teraz by mi wypadł, <laughs> jako jedne z niewielu roślin lubią za duże doniczki. No więc dostanie większą zdecydowanie doniczkę i chyba trafi do seramisu. Będę próbować, ale jeszcze się zastanowię. W każdym bądź razie z tym skrzydłokwiatem miałam taki problem. Nie wiem, czy widzicie na pewno, ale potrzebuję ręki. Spójrzcie, on zaczął mi tracić wariegację. Wypuszczał mi zupełnie zielone liście. Nic kompletnie tutaj się nie działo na tych liściach, więc powiem szczerze, że troszeczkę straciłam nadzieję. Próbowałam upolować drugiego skrzydłokwiata, ale mi się nie udało. No i tak po konsultacjach z Mateuszem doradził mi, aby, no tak, dwa wyjścia miałam w sumie. Albo go ściąć bardzo króciutko przy samej tutaj powierzchni, po prostu go obciąć, no ale mogłoby się to różnie skończyć, albo dać mu dużo światła. No i wybrałam tą drugą opcję. Spójrzcie, kolejny liść, już tutaj zaczynała się pojawiać jakaś taka malutka wariegacja, no ale teraz to po prostu jest istne szaleństwo.
Tu jest liść, który właśnie wychodzi, który się jeszcze nie rozwinął, natomiast ten, powiem Wam, że był dużo, bo on był praktycznie biały, ja się bałam, że on nie przetrwa w ogóle, ale widzę, że on tutaj nabiera troszeczkę tego zielonego wybarwienia, więc mam nadzieję, że wszystko będzie tutaj z nim dobrze. No jest przepiękny, tak bardzo mi zależało na tej roślince. Powiem Wam, że no przykro mi było, jak zobaczyłam, że kurczę, no coś zepsułam i ta wariegacja gdzieś tam po prostu zanika. Dostał dużo słońca na początku, kiedy to jeszcze słońce tutaj u mnie było. Później to już się w ogóle martwiłam, że za dużo ma tego słońca. Natomiast w tej chwili jest pod lampami w witrynce, no i spójrzcie, no jest niesamowity. Także pójdzie do przesadzenia. Mam nadzieję, że teraz śmignie bardziej, bo ja gdzieś go naprawdę mało nawoziłam i długo był po prostu w kokosie. No jak wiadomo, kokos nie jest takim żyznym podłożem, więc trzeba tam naprawdę nawozić, no ale teraz mam nadzieję, że tutaj roślinka wystrzeli. <laughs> Ale jest przecudowny. Tak się strasznie cieszę, że ta wariegacja wróciła, że naprawdę no cieszę się po prostu. <laughs> Dobra, przejdźmy do drugiej roślinki, do mojej królowej. Ja nie robiłam aktualizacji importu i chyba muszę też ją zrobić, no ale najważniejsza roślina z tego importu to jest oczywiście Anthurium warocqueanum. Wiecie co, może ja sobie tutaj tak przestawię troszeczkę na bok tą hojkę, a tam sobie wstawię, żebym teraz czegoś nie za... Momencik, zaplątałam się z kablem. O, a tutaj sobie postawię to Anthurium warocqueanum. Anthurium warocqueanum to jest liść zupełnie nowy. Liść, który wyrósł, że tak powiem, od zera. Tutaj nie było żadnych zalążków, nic tam się nie działo. On wyrósł u mnie zupełnie taki nowy od zera. <laughs> Czyli to takie moje dziecko tutaj właśnie możecie zobaczyć. A teraz, kochani, zauważyłam, że idzie tutaj kolejny liść. O, no i teraz spójrzcie, jak ta roślinka u mnie jest posadzona. Ona jest w takiej doniczce oczywiście przeźroczystej. No ale kiedy wkładam do osłonki, to te liście dotykają mi półek. Dlatego jak zobaczyłam te wysokie doniczki od Mateusza, no to pierwsze co to pomyślałam, od razu warocqueanum trafia do tej doniczki, ponieważ będzie wyżej i mam nadzieję, że tymi liśćmi nie będzie mi tutaj zahaczało o te półki. Ale powiem Wam, że póki co na razie wstrzymuję się z przesadzeniem właśnie ze względu na ten liść i w ogóle tak patrzę, że ma troszeczkę sucho. Wstrzymuję się z przesadzeniem ze względu na ten liść, I ze względu na to, że ja zupełnie niedawno przesadziłam tą roślinkę do seramisu i teraz właśnie widzę tutaj razem z Wami, ile jest nowych korzeni. Wyobraźcie sobie, że ja próbowałam oczyścić tą roślinę, spójrzcie tutaj. Próbowałam oczyścić tą roślinkę z mchu i tutaj widać. Ona jest wsadzona razem z tym mchem tutaj i obsypana seramisem, z tego względu, że ja nie byłam w stanie oczyścić tych korzeni. Jak się tylko za to zabierałam, po prostu jakieś korzenie mi odpadały, więc stwierdziłam, że nie ma sensu. Po prostu wkładam ją tak, jak jest do seramisu, obsypałam to wszystko dookoła, no i jak widać efekt jest taki, że mnóstwo nowych korzeni się tutaj bialutkich pojawiło dookoła, no i wychodzi nowy liść. Także posunięcie było bardzo dobre, aczkolwiek szybko biegnę po wodę, bo tutaj naprawdę ten seramis, jak widzicie, mi dość mocno przeschnął, ale wewnątrz mam nadzieję, że ten mech jest jeszcze wilgotny, więc nie ma tutaj tragedii. Liście nie są jakieś wiotkie, jest tutaj mnóstwo korzeni powietrznych. No śliczna jest ta roślina, powiem Wam, jestem dumna bardzo. <laughs> Tym bardziej, że to była roślinka, która musiała się u mnie zaaklimatyzować, więc tym bardziej jestem z siebie dumna i nie taki diabeł straszny, jak go malują. No ale wiecie, no to też no nie zawsze się udaje, no nie oszukujmy się, czasem się człowiek stara dwoje, troje, a roślinie coś tam nie pasuje i choćby nie wiem co to rosnąć nie chce. Dobrze, no to to były trzy roślinki. Robię miejsce, przestawiam się troszeczkę tutaj. Dobra, to już może przejdźmy sobie do tej. Tutaj jest moja Sansevieria masoniana. Troszkę już się zrobiło ciemno, ale mam nadzieję, że widzicie. Ja ją kupiłam w formie takiej wielkiej płetwy. Ta płetwa jest naprawdę duża. Spójrzcie, tu jest moja dłoń. Ona mi wypuściła takie dwa liście. Ja je miałam oczywiście odsadzić, no ale jeszcze tego nie zrobiłam. I teraz niedawno odwróciłam ją sobie i ona tutaj wypuszcza mi takiego maleńkiego listeczka. W ogóle tą taką stroną odwróconą od słońca, od światła, w ogóle gdzieś tam od ściany. Tutaj próbuje się przebić jakieś maleństwo. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Co Wam mogę powiedzieć? Ja oczywiście wszystkie swoje sansewierie mam w ceramisie. W ogóle postaram się nagrać taki film tylko o sansewieriach, ale mogę Wam już dzisiaj powiedzieć, że jeżeli chodzi o seramis i o sansewierię, to spokojnie możecie używać do tego celu tego zamiennika tańszego, bo tutaj myślę, że nie będzie jakichś większych problemów z podlewaniem, z tego względu, że ten seramis może przeschnąć zupełnie. Całkowicie może być sucha cała Doniczka, ponieważ ja tak na przykład miałam tutaj z tą sansewierią, że ostatnio wyciągnęłam, matko, jakie to ciężkie, wyciągnęłam po prostu tą doniczkę, a ona była calusieńka, ten seramis calutki był suchy. Wystarczyło podlać i nic tutaj złego się nie dzieje, także tutaj w przypadku sansewierii nie musimy tak bardzo pilnować tego podłoża, kiedy ono przeschnie, może przeschnąć nawet całe do połowy i spokojnie możecie sobie podlewać, nie ma żadnych problemów z tymi roślinkami w seramisie. Natomiast powiem Wam szczerze, że spójrzcie tutaj na ten liść, jak on wygląda. On jest taki tutaj gruby u nasady. Natomiast te nowe liście, one są takie tutaj chude, wydłużone, tutaj dopiero się zaczynają takie grube. I powiem Wam, że już teraz wiem, na czym polega ten fenomen tych liści, że oni chyba ucinają je gdzieś mniej więcej tutaj, ukorzeniają i w takiej formie dopiero sadzą. Bo każdy liść, który wychodzi tutaj, jest taki właśnie wydłużony, chudziutki, wygina się, więc żeby mieć taką sansewierię z taką grubą płetwą, trzeba by po prostu w pewnym momencie ciachnąć w tym grubym miejscu taki liść, ukorzenić go i dopiero wsadzić. I każdy kolejny, bo ja mam jeszcze taką malutką sansę, też wypuszcza takie liście, że one są po prostu takie cieniusieńkie, tutaj chudziutkie, dopiero później ten liść robi się gruby. Więc ten w każdym bądź razie musiał być naprawdę wielkim liściem, skoro jest taki tutaj po prostu już grubiutki, szeroki. Dobrze, więc to była Sansevieria. I ostatnia roślinka, którą chcę Wam pokazać, to w sumie są trzy roślinki w jednej doniczce. Są to moje aglaonemy, z których jedna, przepraszam, postanowiła zakwitnąć. I ja trzymałam tak ten kwiat specjalnie po to, żeby Wam go pokazać, <laughs> żeby się pochwalić. Nie jest on jakiś taki super atrakcyjny, spójrzcie, jest taki śmieszny. I on oczywiście pójdzie do obcięcia, bo on jest mi tutaj do niczego niepotrzebny. Natomiast powiem Wam, że kolory aglaonem są niesamowite. Spójrzcie, to jest jedna roślina i każdy liść na tej aglaonemie jest inny. Ten ma bardzo dużo zielonego z takimi dodatkami różu. Ten, można powiedzieć, że jest praktycznie cały różowy, tutaj ma troszkę zieleni. Spójrzcie, jaki jest młodziutki nowy liść. No jest po prostu niesamowite. Bardzo lubię aglaonemy i one, powiem Wam szczerze, o tutaj jest taka aglaonema, która ona mi tak słabo tutaj rośnie, więc to też nie jest tak, że wszystkie aglaonemy będą nam super ekstra rosły, dlatego ja je sobie wszystkie trzy, ponieważ one były w podobnym wybarwieniu, włożyłam do jednej doniczki. I tak nie widać, że po prostu ta jedna gdzieś tam ginie, to po pierwsze, a po drugie, no jest oszczędność miejsca. I chyba muszę je przesadzić, ponieważ one już mi się tutaj troszeczkę tak wyginają. Też są w seramisie.
Powiem Wam, że nie mają, gdyby miały lepsze warunki, więcej światła, rosłyby większe, ale powiem Wam, że mimo tego, że one nie mają zbyt dużo światła, no to spójrzcie na to wybarwienie. Niesamowite, piękne rośliny. Tutaj te liście znów są takie ciemne, aż wiśniowe. To już jest inna aglaonema. Naprawdę przepiękne, bardzo wdzięczne i dość proste w uprawie roślinki. No dobrze, kochani, tak się tutaj zastanawiam, czy wszystko Wam powiedziałam, ale myślę, że chyba tak. Także to była piątka moich ulubieńców. Jakiego miesiąca? Października. <laughs> Piątka października. Która roślinka tutaj jest moją ulubioną? Powiem Wam, że ciężko byłoby mi wybrać. Znaczy, w normalnych warunkach pewnie byłoby to Anthurium warocqueanum, ale powiem Wam, że ten skrzydłokwiat tak bardzo mnie tutaj cieszy, że naprawdę już nie mogę się doczekać, kiedy on będzie taką dużą, piękną rośliną. No liście ma niesamowite. Bardzo się cieszę, że nabiera tutaj tej zieleni, no bo w innym przypadku byłoby tutaj ciężko. Także nawet jeżeli traci Wam wariegację, to dajcie dużo światła i jest duże prawdopodobieństwo, że ta roślinka po prostu <laughs> wróci do tych swoich kolorów, wybarwień. Natomiast powiem Wam, że takie cięcie radykalne też daje radę, bo ja tak robię w przypadku syngonium. Natomiast no tutaj się troszeczkę bałam. Tutaj się bałam, bo nie wiedziałam w ogóle, w którym miejscu bym to miała uciąć. Syngonium, no to po prostu tnę jak leci i ono faktycznie wraca z tymi swoimi wariegacjami, wybarwieniami. Natomiast no tutaj się troszeczkę bałam, więc dobrze, że nie cięłam, tylko wystarczyło dodać więcej światła. Aha, właśnie przypomniało mi się, bo oglądałam chyba właśnie u Pauliny z Zielonego Listka, z kanału Zielony Listek i ona też pokazywała swój skrzydłokwiat, który stracił jej wybarwienie. Właśnie miałam jej napisać, oczywiście zapomniałam, więc Paulinko, jeśli oglądasz, to daj więcej światła. <laughs> Daj więcej światła i może będzie dobrze, może się ruszy z miejsca. Dobrze, kochani, ja już Wam dzisiaj bardzo dziękuję. Życzę Wam dużo zdrówka, bo powiem Wam, że u mnie w domu jelitówka panuje, jeszcze tylko ja się trzymam, już cała trójka jest po, ja jeszcze walczę, nie walczę o przetrwanie, o może tak, na razie jest ok, nic się nie dzieje, ale powiem Wam, że no masakra, to jest takie dziadostwo, że się w ogóle tego opisać nie da. Więc ja Wam życzę dużo zdrówka, uważajcie na siebie, trzymajcie się cieplutko, no i do następnego. Pa, pa!